Eś ty, eś ty, eś ty, eś. No nie. Woda. A dlaczego to podtrzymuję to?
Czemu ty to tutaj dałeś? Po co to?
<laughs> No bo to jest... Spadło mi.
<laughs>
I to podtrzymuje konstrukcję.
Tak, tak.
Myślisz, że to starczy?
Dobra, dobra, myślę, że starczy. Chodźcie.
Dobra, dawajcie.
Ja nie prowadzę jak coś.
Ja bym jeszcze...
Ja tylko...
Ja
To ja
O.
mogę.
prowadzę. To daj mi.
Dobra.
Ale ja obok kierowcy, bo ja chcę z nim loda robić.
Prowadzę.
Dobra.
A no dobra, to ja do tyłu wtedy.
No ja sobie usiadłem obok.
No i co za chuj, kurwa, tutaj? Ty kurwa czarnuchu jebany.
<laughs>
<laughs>
Ty kurwa.
Dobra, tyłem będzie lepiej. No, czemu nie mogę usiąść?
Ja mam klipy, ja
Jesteście,
No no
mam klipy.
jesteście?
co, no co, no przecież...
Co jest Kelvin?
<laughs>
<laughs> Kelvin podszedł.
<laughs> Kelvin go podszedł.
No co za chuj.
A, czekaj.
Zabij go.
Właśnie próbuję.
<laughs> On sobie siedzi jak gdyby nigdy nic.
Co jest? Ej, bo to chyba już ten...
Ja takie, dlaczego nie mogę kliknąć? Aha, i tylko...
<laughs> Oj, teraz
O.
O.
zsiadł i się zabił.
Symulant, kur...
<laughs> Symon.
<laughs> Dobra.
No.
Absolutne kino.
Dobra.
Lecimy.
<laughs> Ale załadowany, dobra. No daj mi wstać.
No i na mnie patrzy, ty chuju, kurwa.
No. <laughs>
Nagrywacie to?
Tak. Czekaj, czekaj.
<laughs>
Trzeba wcelować dobrze.
Ja się boję.
Tylko w wodę nie wleć, proszę cię.
Ja nic nie widzę.
Postaram się. Dobra.
Kliknij tylko W.
Dobra.
Ale rozpęd, kurwa.
<laughs> Nie jest wysoko, kurwa, jest wysoko.
Mi się wydaje, że musimy zrobić najpierw jeszcze rampę, która leci do dołu.
A, ej no. Żeby się rozpędzić.
Chodź tu, kurwa.
Już idę, już idę.
Chodź to kurwa.
Nie, do brudasów mówię, moich koleżków.
No to do mnie. Już idę.
A, no co to? <laughs> No tak, do siebie.
<laughs> Tylko czy to się będzie ładnie jakoś... To... Ja myślę, że to może nas jeszcze spowolnić nawet. Ta platforma, bo ona jest taka...
Znowu.
Dobra, teraz to ja się zablokowałem.
Chyba.
O. Ona jest taka krzywa.
Pierdolę. Dawaj, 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 dawaj.
Nie, ja się wstydzę. <laughs>
O ty kurwa leszczu. Szczam na ciebie, jakbym był w Pump Simulator, to bym cię kurwa oszczał. A, utknąłem w nie wiem jak to...
Daj mi...
A, ja coś, kurwa.
Co? <laughs>
Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. Też nie mogę. Czekaj, a może usiądę? Mama! Mama!
Mama.
<laughs> Kurwa, ktoś mi pomoże, no bo to jest kurwa jednak problem wielki.
A kogo tu ga...
Eś ty, eś ty, eś ty, eś.
Ja chcę do ciebie. Czekaj.
Od góry.
Siema.
No teraz to w ogóle się nie mogę ruszyć.
<laughs> Ja jeszcze.
Nie, nie. Za dużo tu grubasów.
To będzie mocne. Chociaż ja nie wiem, czy ta rampa nie jest za długa, żeby ten... Czy my tu nie zwolnimy.
Wywalone.
Pewnie zwolnimy, ale chuj.
No dobra.
Kurde, ale tutaj upiększenia, ty.
No panie. Nie ma bidy.
Co jeszcze? Puść ty, kurwa. Aha, że takie, uhuhu. Ale tu kurwa chujowo będzie.
Jestem.
A tu chujowo będzie się jechać, jak ktoś będzie tutaj jak ja.
A co się dzieje? O kurwa.
<laughs> Bujam się, kurwa.
Zepnij go, zepnij go.
<laughs> No nie.
Zepnij czarnucha.
Ale ja też jestem czarny.
<laughs> Ja też.
No jest?
Nie mam mocy.
No zostaw te kamienie, ładne są.
Weź mi ktoś te kłody.
No ale tu się nie da jechać.
No nie da się.
No co to jest? Co to robi? Backflip, kurwa, na dwa razy.
A to zabierz tą kłodę, co jest pode mną. O!
O.
Bo po prostu cię posunąć i tyle.
Dobra, o nie, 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 nie.
Już zostawcie, zostawcie go.
Siema.
Dobra. To chcę kierować.
Dobra, jechać?
Jeszcze trochę możesz cofnąć, jeszcze trochę. Dobra, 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 dobra.
Dobra, jadę, jadę.
Dawaj.
To, że się pojechali.
No.
<laughs>
Chyba w drugą stronę będzie lepiej.
Tak, teraz jadę w drugą stronę właśnie.
Uwierzcie.
O, ej, będzie lepiej. Nie, w sumie wyjebany.
A my wjedziemy pod to?
Uwaga, uwaga. No kurde.
Dobra, weź podejdź do przodu. Ja was popchnę, dasz radę.
No nie, no tutaj już nam buduje rampę. No co ty robisz? Nie pchaj nas. O.
O.
No popchaj.
Chyba nasze tylnie koło.
Czekaj, jeszcze jakieś kamienie.
O, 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 o.
O, dobra, dobra, dobra.
O.
Nie.
O kurwa.
<laughs> Dobra.
Bateria w ogóle nam się nie rozładowuje. OP.
No bo jest dzień. To jest technologia, to ma fotowoltaikę.
O nie, o nie, o nie.
Czemu się kur...
Dobra, jedź. Czemu ta kłoda tam jest jedna? A do wjeżdżania. Dobra.
Czemu ty nie umiesz wjechać? Wjeżdżać, znaczy się.
No bo żeby...
No nie.
Kurwa.
<laughs>
O.
Jak ty zrobisz prawko?
<laughs> Nie zrobię.
Dobra. O nie, co wy robicie?
No nie.
Dobra, czekaj.
Ej, ja jadę do tyłu i...
O, nie, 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 nie.
Tak jest. Do przodu, do przodu, kurwa.
Jedziemy, jedziemy.
Jesteśmy w piździe.
Tak. Koniec przyjazdu.
Ej, wiecie co? Musimy zrobić tutaj rampę do rzeki.
<laughs>
O.
Ale to przecież to w ogóle tego, momentum.
Lepiej to na tym, na jednokołowcu. Gdzie jest jednośladowiec?
A no tak, o Jezu, jednokołowiec tu będzie przecież jechał ładnie.
Pierdalaj.
Knight. Knight tu będzie przecież tak ładnie jeździł.
Ej, to wie...
Ale ty masz ryj.
Ej, gdzie macie Knighta?
<laughs>
Dzięki.
Dobra, to ja pojadę. To chodźcie ze mną. Jedziemy po Knighty, bo wiem, gdzie są chyba.
Co to są najty? To są rycerze.
Albo...
Mega nice.
Rycerze.
A nie, w sumie tu w górę rzeki był chyba, no nie? Ten był przy wjeździe na zimowe.
Nie Był też jakiś Knight, jak się poszło dalej tą ścieżką. Chyba.
A? No dobra, to jedziemy.
Czekajcie, ja chcę z wami.
No to chodź.
Tylko ja muszę... Ja
Chodź go.
Też ja też.
dokończę rampę.
Dobra, to zgarniecie mnie po drodze.
<laughs>
Dwa czarnuchy noszą jednego białasa. To się niedobrze skończy.
<laughs>
No co ty robisz, kur? Gorzej prowadzisz ode mnie, a ja chujowo robię to.
Jest dobrze, co ty gadasz.
A tutaj dróżka ładna.
Ale drifty, ale drifty.
To zjebamy.
Ej, dobra, nie żartowałem, tu nic nie ma.
No nie.
Ja pierdolę, jaki kamień.
<laughs> Jaki kamień.
No to był jakiś, kur.
<laughs> Ja myślałem, że ty na mnie powiedziałeś jaki kamień.
3, 4, oj. Sorry.
Ty czarnuchu jebany.
<laughs>
Wszyscy jesteśmy czarnuchami.
<laughs>
A co z Włoszkiem?
Lecę.
A jego to jebać. On w fabryce pracuje.
Aha. No tak, małe chińskie rączki.
Teraz na ZW poszedł, bo robi mi pakę na temu.
Chłop.
O, żebyś wiedział.
<laughs> Gdzie jedziemy?
Coś nie.
Nie wiem.
Burza idzie.
No do rampy. Aha, po najty jedziemy przecież.
A gdzie są na...
O.
Nie wiem.
A.
Ty kurwa jakiś dzięcioł.
To możemy po pistolet pojechać.
A wszyscy wiedzą, gdzie jechać?
Nie.
Poczko. Jak powiększysz tą mapę po prawej?
A...
Scrollem.
Scroll naciskasz.
No to super. To se kurwa powiększyłem. Powiem ci. O ja pierd...
<laughs> Żyjemy, żyjemy.
Ej, dobra, git.
Jezu, a to był jeszcze większy jumpscare, bo ja tylko do tyłu patrzę.
<laughs> No tak.
Widzę jakiegoś umarłego Chińczyka, który patrzy się w ziemię i...
O tak. A teraz. O nie.
Wow, co to jest?
O. No i do wody.
Oj, oj, oj.
No sorry.
Zjebał.
Znowu jesteśmy w wodzie.
<laughs>
<laughs> Tak, musimy się często myć.
No nie, częste mycie skraca życie.
Ja nie lubię.
No to może nie wiem, czarny kolor skóry nam zejdzie.
No właśnie.
Ja mam już biały.
<laughs> Ej, dobra, no chyba, że tak.
No właśnie, ja się pytam, po co no?
Kurde, to ty się...
Po co ma się myć białas, nie?
Tobie tak od mycia?
No, właśnie ja nie wiem.
Ej, to jednak opłaca się myć. Lepiej krócej żyć jako biały, niż dłużej jako czarny.
Idziesz się na kutasie myć? Czemu idziesz się na kutasie myć? Ja tu stoję. <laughs>
Dobra, wpierdol masz.
O ty kurwa. Dobra, masz kurwa giwer.
A.
No ale ty chuj.
<laughs>
No widzisz? No kurwa.
No, co chcesz mi powiedzieć, jak tak przykucnąłeś? Patrz, jak on kucnął.
<laughs> Przepraszam.
Trzech, dwóch czarnych i Chinol z giwerami
<laughs>
No co to jest?
stoi.
Chwila, chwila.
<laughs> No nie.
O kurwa.
O nie! Nie no, 3 na 1 jest, nie że coś.
No jednak.
<laughs> Strony się zmieniły, kurwa.
<laughs>
Nie, biała mewa.
Biała mewa.
Czarna chyba.
Ty jesteś kurwa czarnym krukiem, nie?
Czarna mewa mocna.
Ja jestem policjantem.
Biały.
Ej, ale jeżeli wszyscy na świecie byliby czarni, a jeden białas, to on jest białym krukiem czy czarnym krukiem?
A nie.
A nie, na odwrót, na odwrót, na odwrót. Biały kruk. Czyli jak wszyscy są biali, a jeden jest czarny, to jest czarny, to jest biały kruk, tak? Super.
Nie no, czarny.
No ale czarny to pospolity, czyli tak jak u nas biały.
No ale jest czarny, nie biały przecież.
No ale się nie zesraj.
No ale czarny to gorszy.
No.
Wyjebałem się.
Tylko...
A tak totalnie się wyjebałem. Gdzie mój plecak? Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs> Nie. To jest...
Okej, podwiozę cię.
Energy drink, now in 3.
Gdzie ty masz ten plecak tak daleko?
Ją, kurwa, czekaj, już go nie widzę. Czekaj, czekaj, wyjdę na chwilę. Do tyłu trochę. Ja pierdolę, jebany plecak.
<laughs> No to już trzeci raz dzisiaj go zapomniałeś.
<laughs>
No kurwa, nie mogę wsiąść nawet, o. Let's go.
Gdzie teraz idziemy?
Tu latarka.
O, opóźnienie jest 13 milisekund. Co to ma być?
Latarka.
No to nie jest to samo miejsce. A faktycznie pamiętam. To kiedyś byłem.
Obok.
O, to ja też pamiętam to.
O, super.
Kiedyś tu byłem.
<laughs> No co się stało? To gdzie teraz?
Teraz po nighty.
Ej, a macie szafkę na psiku?
No kto nie ma szuflady?
No.
Tak szczerze.
Rel.
Ja mam. Kurde, bo to chyba nie ten. Chyba nie ta rzeka.
Ej, czekajcie, jak już tu jesteśmy wysoko, to gdzie jest paralotnia?
To są te nighty, bo nawet nie wiem. Halo. Halo.
A paralotnia to będzie gdzie indziej. Nie wiem, gdzie są Knighty.
Halo.
Halo.
Co to są nighty?
Knighty to to jednokołowce, co mówiłeś.
A.
To czemu mówisz nighty? Co to jest? Czemu to jest night?
No bo tak się nazywają.
Ale jak to się pisze?
No noc.
Tak jak ten, tak jak Mega Knight.
Rycerz.
A, rycerz.
No.
No to XD.
Nie wiem, ja stoję w miejscu ciągle.
O, ej, mam! U mnie jest, ja mam.
Kogo?
Paralotnia.
Aha.
Ej, to jak już się w sumie wspinamy, to możemy pójść po strój księdza.
No i dobra.
Jeszcze nie jest daleko, jest na samej górze. Tutaj najlepiej z
No
Po co nam strój księdza jakiegoś?
Knightami.
to czekaj, paralotnia i lecimy w górę.
<laughs> Ja bym tutaj pojechał, jak będziemy mieli Knighty na górę. Kiedyś tam, następnym razem. Teraz ja bym zleciał z tej góry.
Co jest?
Żeby też z Włochem polecieć, znaczy pojechać. A. No.
A gdzie jest ten strój księdza?
Na górze.
Gdzieś na samej górze.
Dobra, nie chce mi się tam iść. Lecę do was.
Luzik.
What is this thing about?
Tak daleko jesteś, yo.
To.
No. No, Pesell.
Pedał.
Ty.
Pedał, no pedał.
Ja bo was na minimapie już w ogóle nie widzę.
Masz te nighty, Jasa?
Nie. Właśnie poleciałem do jakiejś wioski, ale tu chyba też nie ma knightów.
Dupa.
Fajnie się leci.
Oj, właśnie umarłem. Okej.
Dobra, dawaj.
Okay.
Co za pojeb.
Kurtka skórzana. A jak wyglądam? Seksownie?
No bardzo. Gdyby nie to, że jesteś czarny.
<laughs> Dzięki.
A ja coś masz tego jednokołowca?
Nie.
A, no to ja mam. W tej wiosce gdzieś.
O, Night!
No, mówię.
O kurde. Dobra, to idziemy po Nighta. Gdzie jest ten Night?
Chodźcie.
A tam, dobra, to... No kurde, czemu ja mam 36 FPS-ów? Czy to będzie tak gównianie na filmie tego wyglądać?
O, co to za film nagrywasz?
No, dokumentalne.
No.
A audio też masz?
No, czterech debili i las.
Boże.
Komputer się męczy.
Kutas się męczy.
<clears throat>
O, no i jest Night.
Mówiłem.
O kurde, ale to jest dużo... Czemu mi tak tnie?
Bo, no, wiesz, powiedziałeś.
Nagrywasz, hostujesz serwer.
A, no właśnie.
No dobra, no ale kurwa, no.
Dobry argument.
<laughs>
<laughs>
Nie. Już jest teraz. A się wyjebałeś.
Idziesz się sprzedać za jedno nagranie.
No wiem, właśnie tak w locie zahaczyłem o kluczem.
<laughs> Teraz ja się wyjebałem, karma.
Jak ja zrobiłem Agacie tego.
Kręcę się u ciebie?
<laughs>
Jo, jak szybko, co jest?
Jak się kręci.
Ej, umarłem.
<laughs> On go zabił?
Tak. Halo, co jest?
No zrewajwujcie go.
No właśnie.
<laughs> No chciałbyś.
Ej, a jak to u mnie wygląda?
<laughs>
Co? Co wygląda?
Ty tak nudnie się kręcisz.
A.
<laughs> A.
No kurwa.
Ui.
<laughs>
Jak szybko.
Wembley.
Czekaj, no tam gdzie ten.
Na zdrówko.
No czemu znowu słyszałeś jak ja kicham, jak byłem wyciszony? Tak patrzę.
Dobra, dobra.
Dobra, jednak...
Dzięki.
O kurwa. O.
<laughs>
Uwaga, uwaga.
Jak się wyjebał.
Gdzie on jest?
Uwaga, uwaga, Paweł będzie skakał.
Dobra, czekajcie.
Chwila, chwila.
Wyrąbał.
Oj.
To
Ej,
Dobra.
podejście drugie.
da się tu jakoś wyłączyć tego? Te wszystkie minimapy i tak dalej? Tak jak F1 w Minecraft?
Nie, chyba.
Jezu, jak wy się męczycie.
To nie działa, to jest jakieś gówno.
Jak to wygląda śmiesznie. Jak wy nie bardzo nie potraficie.
No bo nie da rady, bugujemy się.
Albo wiesz...
<laughs> To się tam kręci na dole.
Dobra, trzeba po prostu zrobić tak. No.
No i to trzeba poszukać miejsca na domek. Albo coś.
Tutaj możemy gdzieś sobie domek zrobić, bo tyle mamy kłod tutaj.
No, tu jest namiot w sumie. I trochę wody, i wodospad, i rampa. Czemu nie?
I kłody.
Blisko jest ten bunkier. Przecież.
No nie wiem, nie wiem.
Z drukareczką.